Drodzy rodzice, przed rozpoczęciem ćwiczenia proszę o zapoznanie się z opisem pod filmem. Witajcie, kochane dzieci. To ja, Happy Joga. Czy zastanawiałyście się kiedyś, czego najbardziej człowiek potrzebuje do życia? Czy ktoś pomyślał o jedzeniu? To dobra myśl. Skoro jedzenie, to pewnie też woda. Zwłaszcza, że w 70% składamy się z wody. To bardzo dużo. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której rzadko myślimy, a jest niezbędna do życia. To tlen i oddychanie. To bardzo ważne dla nas. Chciałabym Was tu i teraz zaprosić do fajnej zabawy w oddychanie. Jesteście gotowi? Będziemy oddychać, wodząc wzrokiem po leżącej ósemce. O, pojawiła się nasza leżąca ósemka. Zaraz przyleci nam pomóc motylek. Będziemy brać wdech lewym brzuszkiem ósemki, a wydech robić prawym brzuszkiem. Lewy brzuszek wdech, prawy brzuszek wydech. Motylku, pokaż dzieciom.
Wdech robicie, gdy jestem po lewej stronie ósemki. Wydech, gdy frunę po prawej stronie.
Super, to co? Zaczynamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Dziękujemy Ci, motylku. Świetnie Wam poszło, kochani. Spróbujmy teraz brać głębszy wdech i głębszy wydech. Dobrze? To uwaga. Nasza ósemka też się powiększyła. Jest naprawdę duża. Jest motylek. Zaczynajmy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Dziękujemy Ci, motylku. Cudownie sobie poradziliście, tak dobrze jak motylek. To teraz spróbujemy jeszcze głębiej pooddychać. Ciekawe, jak duża będzie teraz nasza ósemka. Ale duża, robi wrażenie. Poczekajmy jeszcze na motylka. I zaczynamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech.
Dziękujemy Ci, motylku. To już koniec, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pożegnajmy się. Złączmy dłonie na wysokości serca. Namaste. Dziękuję ślicznie. O, buziaczki, pa, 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 do zobaczenia.